Znajdujemy się w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach, zaraz obok katowickiego Spodka, więc w pięknym, historycznym miejscu, a świętujemy wszyscy cały czas 20 lat Polski w Unii Europejskiej. W związku z tym no to jest taki moment, kiedy warto by było też na przykład zastanowić się, czy przy okazji tego nie pobudzić jakoś naszych szarych komórek i rzeczywiście tak się udało zrobić w postaci Eurodyktanda, które dzisiaj miało miejsce i także mam nadzieję mojego wykładu, który wieńczył to wydarzenie. Wydarzenia tego typu wydaje mi się, że są o tyle bardzo potrzebne, bo wprowadzają element rywalizacji, element czegoś, co nie jest takim standardowym schematem w zakresie uczenia się. Wydaje mi się, że to jest szczególnie cenne pod tym względem, że bardzo istotne jest o to, żebyśmy dbali, aby na etapie naszego procesu uczenia się, czy potem etapie weryfikowania informacji, gdzieś to wszystko było dla nas po prostu trochę bardziej zabawne, pobudzało nieco mocniej nasze szare komórki i na przykład powodowało wyrzut dopaminy, która całkiem nieźle pomaga nam w utrzymaniu dyscypliny nauki. No a właśnie rywalizacja czy bawienie się wiedzą bardzo mocno w tym temacie pomaga. Wydaje mi się, że dyktando to jest taka forma akurat, która jest charakterystyczna dla narodów, które dbają o własny język. W Stanach Zjednoczonych mamy te odwieczne spellingowe konkursy. Polska myślę, że ma ten swój twist w postaci dyktanda właśnie. No i to jest zawsze jakaś też cenna informacja w zakresie tego, co wiem a propos tego języka, czego nie wiem, gdzie powinienem się poprawić. W związku z tym, jak ktoś tak traktuje dyktando, to będzie wszystko ok.
Dyktando i jego tekst, można powiedzieć, ukazywało w sposób bardzo taki ambiwalentny unikalność naszej polszczyzny, piękno naszego języka, a dzięki temu można było zobaczyć, jak on jest urozmaicony i różnorodny. I moim zdaniem dyktando jak najbardziej to zadanie realizowało.
Jeżeli chodzi o konkurs, to był on dość łatwy w mojej opinii. Eliminacje szkolne były moim zdaniem dużo trudniejsze, a dzisiaj właściwie nic nie sprawiło mi jakiejś szczególnej trudności. Swoje dyktando oceniam bardzo dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się zdobyć jakieś miejsce bądź zdobyć wyróżnienie. Nie mam co do tego stuprocentowej pewności, bo nie jestem pewna, jak mi poszło z interpunkcją, ale mam nadzieję, że będzie dobrze i jestem dumna, że mogłam wziąć udział w tym konkursie.
Spodziewałam się, że będzie trochę trudniejsze, chociaż nie liczę <laughs> raczej na żadną nagrodę. Nie było jakichś bardzo skomplikowanych słów, jedynie miałam problem czasami z na przykład wywnioskowaniem, czy coś się pisze razem, czy osobno.
Największe trudności sprawiły mi słowa, w których pisownia była łączna lub rozdzielna. Przyjeżdżając tutaj dzisiaj byłam pewna swojego zwycięstwa, a sama treść dyktanda nie zaskoczyła mnie.
Kiedy próbuję sobie przypomnieć, kiedy pisałem ostatnie dyktando, to nie mogę sobie przypomnieć, co dobrze pokazuje skalę czasu, który od tego czasu minął. Chociaż ja raczej dobrze wspominam dyktanda. To nie była jakaś sprawa, która była dla mnie karzącą ręką sprawiedliwości i oddzielała tych ludzi, którzy wiedzieli coś na temat języka polskiego, czy też innych języków od tych, którzy nie wiedzą.